Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak na telefonie ZTE A54 jesteśmy w stanie włączyć hotspot, inaczej router mobilny. Także zapraszam do oglądania. Aby włączyć hotspota, musimy złapać w prawym górnym rogu ekranu naszym palcem i przeciągnąć w dół. Następnie pod paskiem jasności złapać tą półeczkę i jeszcze raz w dół. Teraz przytrzymujemy palec na funkcji hotspot. Jak widzicie, przeszło nam teraz do ustawień, w których mamy teraz 5 różnych opcji. Mamy tutaj używaj hotspota, skonfiguruj hotspota, limit jednorazowego użycia danych, zarządzaj urządzeniami i więcej ustawień. Także aby włączyć, no to pierwsza opcja, klikamy. Hotspot został włączony. Teraz skonfiguruj hotspot Wi-Fi. Teraz mamy tutaj nazwę hotspota i mamy też hasło do hotspota, które możemy sobie zawsze w jakiś sposób chcemy zmienić. Dajemy OK. Jak widzicie, hotspot został ustawiony, został włączony. W prawym górnym rogu koło trybu wyciszenia pokaza nam się ikonka hotspota. To znaczy, że hotspot działa i czeka na połączenie jakiegoś urządzenia. Także dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Cześć!